Siema. Dzisiaj mam, yy, mam nadzieję, ciekawy temat. Chyba trochę mniej będę przeklinał niż w poprzednim filmie. Yy, no, uczę się dopiero tych, tych nagrywek, także postaram się trochę mniej, bo później jest dużo strasznie wypikiwania i dużo pracy, który, na którą nie mam w ogóle totalnie czasu, bo robię to hobbystycznie. W każdym razie yy, dosyć niedawno, tydzień, dwa czy trzy, nie, dokładnie nie pamiętam, a nie będę tutaj się podpierał jakimiś datami, bo to nie jest akurat istotne w tym temacie. Yy, odbyły się w Warszawie kolejne kontrole tak zwanych taksówek, a raczej pseudotaksówek, pseudotaksówkarzy tak zwanych podwoźników. Wiecie, o kim mowa na pewno, bo każdy z was, ja również niestety muszę się przyznać, zdarzyło mi się parę razy korzystać z tych yy, aplikacji do podwozów, jak ja to mówię. Yy, wiadomo, o jakie firmy chodzi, no nie będę ich tutaj reklamował, ale na U, na B i na Free. I co? S, s, ten, yy, generalnie skontrolowali policja, urzędy celne i tak dalej, skontrolowali około siedemdziesięciu dwóch samochodów i kierowców, którzy podają się za tak zwanych taksówkarzy. Jak wiemy, ten zawód praktycznie już umarł, legalny. I na siedemdziesiąt dwie kontrole siedemdziesięciu dwóch samochodów i tych tyle sa-, tylu samo, tyle samo kierowców, żaden nie odjechał bez mandatu. <laughs> To jest najlepszy temat. Żaden z nich nie odjechał bez mandatu. Każdy coś miał na sumieniu. Ale to jest pikuś, bo jak słyszysz mandat, okej, każdy z nas dostał mandat. A tu chodzi o to, generalnie chodzi o to, że to były bardzo duże uchybienia. Prawie połowa tych samochodów nie nadawała się do publicznej jazdy. A co za tym idzie? Policja zabrała połowie tych kierowców dowody rejestracyjne. Jakaś, jakiś procent tych kierowców Niewielki, co prawda, na szczęście, ale jednak był pod wpływem alkoholu. Dwóch czy trzech kierowców było pod wpływem narkotyków. Paru kierowców yy, było tutaj nielegalnie. Jeszcze paru kierowców było poszukiwanych. Hit jest jeszcze lepszy. Na siedemdziesięciu dwóch kontrolowanych pseudotaksówkarzy tylko dwóch, albo aż, ale raczej tylko dwóch, a i tak okazało się, że nie są legalnymi taksówkarzami. Tylko dwóch z siedemdziesięciu dwóch było Polakami. A już nie wspomnę, czy warszawiakami, bo to, to w ogóle jest temat rzeka. Rozumiecie? Większość to Azjatów, yy, Gruzinów, Ukraińców, yy, Mohamedów jakiś i tak dalej, i tak dalej, nie? To jest hit. osiemdziesiąt procent z tych kierowców nie, nie, nie mówi w ogóle yy, po polsku. Większa część nawet nie mówi po angielsku. Większość po-, porozumiewa się w swoim ojczystym kraju. Nie wiem. Jak można pracować w obcym kraju i mówić w, w swoim ojczystym i nie, nie, nie móc się dogadać z żadnym klientem. To jest raz. Co tam jeszcze? Mm, a, okazało się, że trzech czy czterech, dokładnie nie pamiętam, ale o-, tak około trzech, czterech yy, kierowców <laughs> jeździło z cudzymi prawa jazdami, czy pra-, z cudzym prawo jazdy, chyba tak to się odmie-, nie odmienia się. Mieli kradzione prawo jazdy z innym imieniem,
Z innymi
ale co najlepsze i najśmieszniejsze w tym wszystkim, ze zdjęciem czyimś, nie swoim. Na co oni liczyli? Że jak policja ich złapie na kontrolę, to pokażą i co? I policjant zobaczy na zdjęciu łysego, a przed oczami będzie miał Rastamana? No chyba nie. Więc mózg im też chyba już wypaliło totalnie. Lepiej. Większa część tych kierowców, większa część tych kierowców to byli Ukraińcy.
Jak to pewien yy, chłop na Instagramie powiedział,
Mało tego, co jest najbardziej przerażające, na sam koniec. Na siedemdziesiąt dwa skontrolowane auta, tylko dwoma autami kierowali Polacy. Reszta w większości to byli obywatele krajów muzułmańskich i obywatele Ukrainy. Obywatele Ukrainy, zdrowi, silni mężczyźni. Zdrowi, silni mężczyźni. No właśnie. Ciekaw jestem, ilu z tych mężczyzn opuściło swój kraj w momencie, kiedy już był zakaz opuszczania kraju przez mężczyzn.
duzi, zdrowi panowie z Ukrainy, dlaczego nie jesteście na wojnie? Tylko tutaj pracujecie nielegalnie. Jak to się dzieje? Dlaczego tak jest? Ale dobra. Co ja jeszcze mogę powiedzieć? Jak już sam wcześniej wspomniałem, yy, no nie jestem święty, ale myślę, że każdy z nas yy, kiedyś yy, skorzystał raz, dwa czy pięć z tych aplikacji. A i tak te firmy yy, nas zapewniają w reklamach w internecie bądź w reklamach w telewizji, że, że tam są legalni taksówkarze. No nie, nie są. Nie są legalni. Nie ma teraz legalnych taksówkarzy w Warszawie. A jeżeli są, to można ich policzyć na... Naprawdę, to jest jakaś mała już grupa. Bo ten zawód zaczął się chyba nie opłacać. Nie wiem, nie, nie będę teraz tego sprawdzał, ale, ale naprawdę to jest... Woła o pomstę do tego pięknego nieba, które jest tutaj za mną. Bo dzisiaj pogoda akurat jest piękna, jak to nagrywam. Yy... No więc tak. Jeszcze dekadę temu mniej więcej yy, bycie taksówkarzem to nie było nic złego. Nikt się z ciebie nie śmiał, nie obrażał. Ludzie z ulicy podchodzili, pytali się taksówkarza, yy, przyjezdni najczęściej, gdzie jest taki adres, gdzie jest takie miejsce. I ten taksówkarz, jeżeli był inteligentny, yy, grzeczny, to ładnie tłumaczył. Ludzie trafiali w to miejsce i było super. Dzisiaj udawani taksówkarze nie znają miasta za grosz. Nawet pięciu, sześciu najważniejszych, największych ulic w Warszawie. Mimo że kręcą się wkoło miasta po dwadzieścia trzydzieści razy dziennie. Jeżdżą tylko i wyłącznie yy, na G P S-ach, na nawigacjach tak zwanych, na tych, na tych swoich aplikacjach.
Jeżeli klient gdzieś chce zboczyć, bo sobie coś przypomniał, to już nie może, bo on nie wie, jak jechać. Musi, musiałbyś zaznaczyć w aplikacji, że z punktu A do punktu B przecinamy jeszcze w środku jakimś punktem, żeby... No ale jeżeli w trakcie jazdy ci się przypomni, że gdzieś jesteś blisko i chcesz coś załatwić, to już on cię tam nie zawiezie, niestety. Nie, nie zawiezie, bo on nie może, bo aplikacja mu nie pozwala i kieruje cię tylko do tego punktu, który wskazałeś na samym początku. Co by było, gdyby internet padł w Warszawie? Nie wiem, na tydzień, dwa, trzy, miesiąc, nie wiem, cokolwiek by się wydarzyło. Z automatu oni nie mają jak zarabiać, bo oni nic nie wiedzą. Ani tak samo ci dostarczyciele jedzenia, bo to jest podobny przypadek, tylko tam akurat to jest w pełni legalne, bo tam nic nie potrzeba, żadnych, żadnych pozwoleń i tak dalej. Tutaj taksówkarz legalny powinien mieć tak. Jeżeli chodzi o zewnętrzny wygląd auta, to na pewno paski w kolorach herbu Warszawy z obu stron drzwi, naklejoną w równo, w, równo syrenkę warszawską. Na te paski naklejony powinien być numer licencji. Co tam jeszcze? W środku w aucie powinien każdy kierowca mieć identyfikator ze zdjęciem. Już pomijam, że kiedyś wydawane były identyfikatory ze zdjęciem tylko osobom, które zdały test topografii. Dzisiaj total zero, nic. Nikt nic nie musi wiedzieć. Zero. Języka nie zna, klient nie pogada. Znasz trochę angielski, to się może dogadasz z jednym na dziesięciu. Nie znasz ukraińskiego, nie znasz rosyjskiego, nie dogadasz się. Z Gruzinem to już w ogóle y, tragedia jest. Totalna. Y, co tam jeszcze? No chciałem o tym nagrać po prostu, bo to jest y, wkurzające. Ja wiem, że to jest oszczędność, bo te aplikacje, te przewozy są dużo, dużo tańsze niż taksówki. Teraz zresztą wszedł nowy cennik na, na, na taksówki, że jest pięć złotych za kilometr przejechany oraz dziesięć złotych za tak zwane trzaśnięcie drzwiami. Sam nie korzystam z taksówek, ja mam samochód na szczęście, mam rower, mam komunikację miejską, ale zdarza się czasami, że chcemy gdzieś skądś z imprezy, czy skądś, czy z lotniska wrócić szybko, jest dosyć blisko, więc taksówka w nocy jest dosyć droga. Wiem, że teraz koledzy Dwoj, dwóch moich kolegów taksówkarzy yy, na pewno nie pochwali tego, co mówię, ale okej, każdy z nas, nawet oni na pewno też korzystali z tych aplikacji, będąc nawet nieświadomym, że przyjedzie do nich ktoś podrabiany, a nielegalny taksówkarz, bo nigdzie tak nie jest napisane. Co tam jeszcze mogę powiedzieć? No, taksówka w środku powinna mieć legalnie taksometr, który pokazuje ci przejechane kilometry oraz sumę, za jaką już przejechałeś. Yy, kasę fiskalną, z której dostajesz paragon po każdym odbytym kursie. Bo masz do tego prawo. Takie jest prawo w Polsce, że po wykonanej usłudze yy, po prostu otrzymujesz paragon. No, okej, nie musisz go brać, bo kto normalny bierze paragon, ale jak jeżdżą, są jakieś wyjazdy firmowe, bądź potrzebujesz się z kimś rozliczyć, to bierzesz paragon. Albo w ramach dowodu okazania, że jechałeś taksówką. Jeszcze lepszy hit. Legalny warszawski taksówkarz musi mieć wykupione specjalne ubezpieczenie na taksówkę. Bo jeżeli jedziecie, jeżeli jedziecie z taksówkarzem, macie kurs z nim, a w zasadzie on ma z wami, i nie daj Boże w coś przywali, obetrzecie się, nie wiem, ręka wam się złamie, palec wam odpadnie, noga pęknie, to ten taksówkarz was ubezpiecza i dostaniecie odszkodowanie. I wiecie, kim jest ten taksówkarz po licencji. Ale tylko wtedy, kiedy taksówkarz z licencją ma yy, założoną swoją firmę, jest legalnym taksówkarzem, bo wtedy łatwo go znaleźć po numerze, od razu, po imieniu, nazwisku, adresie, wszystko. Udawani pseudotaksówkarze nie mają nic. Jeżdżą tylko na aplikację, nie dostajecie żadnego y, paragonu. Coś tam wam wmawiają, że, że, że dostaniecie paragon, firma wam wyśle ta na U, bądź na Free, albo na B. Ale to jest pośrednik, to nie jest ten taksówkarz. To nie, to nie, to nie jechaliście z tym pośrednikiem, tylko z taksówkarzem. Nie ma ubezpieczenia. Później wam wrzucę y, albo filmiki, albo zdjęcia y, z wypadkami, z kolizjami. Tego jest codziennie w Warszawie dziesiątki, jak nie setki. W ogóle kto to słyszał, żeby w Warszawie było więcej taksówek niż w Nowym Jorku? To jest dopiero hit. A tak czytałem, tak słyszałem.
Chociaż się wcale aż tak bardzo tym nie interesuję, ale po prostu gdzieś, gdzieś, gdzieś usłyszałem i bardzo mnie to zaciekawiło. Jeszcze tutaj jeden profil ostatnio właśnie a propos tej kontroli yy, wrzucił ciekawy filmik. Może tutaj wrzucę yy, na chwilę, żebyście zobaczyli, bo warto tego człowieka chyba też obserwować. No to jest niesamowite, no. Połowa dowodów zabranych, część yy, deportowanych kierowców, udawane prawa jazdy. Są u nas w kraju nielegalnie, pod wpływem narkotyków, yy, pod wpływem alkoholu, innych substancji odurzających, ale jest jeszcze lepszy hit i to jest ostatnio yy, dosyć głośna sprawa a propos tego wypadku z, z Łazienkowskiej. Paru kierowców miało zakaz jazdy samochodami. A jednak jeżdżą i wożą was. Was właśnie was wożą. Albo mnie, no bo zdarzyło mi się jechać. Przecież nie zaglądam mu do, do portfela, czy ma prawo jazdy, czy, czy, czy. Ja uważam, że jak wsiadam do taksówki oklejonej z kogutem, gdzie na zewnątrz wygląda jak legalna taksówka, a nawet zdarza się, że ma identyfikator za szybą, często drukowany na kolanie i foliowany tak po prostu samemu, żeby stwarzać pozory, że jest się taksówkarzem. Naprawdę, jak to mówię, to, to aż mi jest niedobrze. Jak to jest w tym kraju, że ich się dopuszcza do jazdy, do przewozu nas, osób, yy, do przewozu nas osób, rząd dopuszcza, żeby oni tu byli w tym kraju, w stolicy, wozili nas, a jednocześnie wysyła policję, Straż Graniczną i całą tą super ekipę, żeby ich wyłapywali. Więc jak? Dajecie im jeździć, ale nie dajecie im jeździć? To ja już nie rozumiem. O co tu chodzi? Ktoś chyba, ktoś kto kiedyś uwolnił ten zawód, już tam nie będę wymieniał nazwisk, bo w dupie mam tych polityków, totalnie. Chyba sobie robi dobre siano na tym. I dobrze mu się z tym żyje. Ostatnio zrobili tak, nie wiem czy to jest ostatnio, czy, czy, czy już jakiś czas w sumie to już było chyba od zawsze, ale teraz legalnie, bo doklejają nowy numer obok licencji, tak zwanego wypisu. Żaden z nich nie ma swojej małej firmy jednoosobowej, czyli nie płaci tu podatków, ani jeden z nich, ani jeden z nich.
Bo jeżdżą u kogoś, u pośrednika, który sobie kupił w leasing, wziął dwadzieścia trzydzieści samochodów, robią mu opłaty cotygodniowe po pięćset sześćset złotych i sobie jeżdżą. Jako legalni taksówkarze. No to jest po prostu jakaś kpina, kpina z nas ludzi. Każdy z nas musi płacić podatki. A oni co?
Co? Gówno.
Jak w kogoś przywalą, to często uciekają. Jak nie, samoch- jak, jak nie samochodem uciekają, bo jak przywali tak mocno, że jego samochód się też nie nadaje, to wysiada i ucieka. I nikt go nie znajdzie, bo nikt nie wie, kto to jechał. Najczęściej są lewe dane w aplikacjach i wszystko jest lewe. Oni są wszyscy lewi. No wszyscy, może nie wszyscy, może jakieś dziesięć procent tych przyjezdnych zza świata yy, kierowców, pseudokierowców, co to znajdują prawo jazdy w tak zwanych chipsach, może jest uczciwych. Ale ogólnie nie. Ogólnie tak nie ma. I kiedy do was dotrze, kiedy do was to dotrze, że trzeba uważać. Ale ciężko jest ich rozpoznać, nie da się w zasadzie. Ale powiem jeszcze, powiem, powiem jeszcze jedną taką rzecz. Okej, dobra, każdemu z nas się zdarzyło jechać, zdarzy albo, albo jest, nie wiem, w trakcie nawet jak to ogląda. Jest taka sprawa, jeżeli już wsiadacie do tej taksówki, pseudotaksówki, to pierwszy krok, jaki robicie, to jest zapiąć pasy. Obowiązkowo. I drugi krok, obowiązkowo, nie wsadzajcie nosa w telefon. Obserwujcie, jak ten kierowca jeździ. Oni naprawdę jeżdżą bardzo słabo. Zdarzają się często, no może nie często, ale raz na jakiś czas wypadki śmiertelne. I to kto ginie? Nie ten kierowca, który źle prowadził, tylko pasażer. Nie patrzcie przez te piętnaście dwadzieścia minut, jak jedziecie, w ten zasrany telefon. Naprawdę, nic wam to nie da. A właśnie, właśnie mi się gimbal rozładował, więc teraz pojadę już z ręki. E, nic wam to nie da. E, a możecie obserwować, jak kierowca, jak dany kierowca jedzie. Bo zdarzyło mi się tak, że trafił mi się taki kierowca, który jechał bardzo niebezpiecznie w deszcz dosyć szybko. Mi się nigdzie nie śpieszyło. Zacząłem go opieprzać i zwolnił na szczęście po czwartym razie, ale, ale był niezadowolony, że mu, że, że, że mu przeszkadzam w czasie jazdy uwagami. Zawsze możecie zdążyć zareagować wy. Często macie sami prawo jazdy i wiecie, jak się jeździ. Obserwujcie otoczenie, jak z nimi jedziecie, naprawdę.
Zawsze można powiedzieć: uwaga, ej, zwolnij, nie tak szybko, uważaj, samochód, cokolwiek. I naprawdę jest duża szansa, że, że dojedziecie do tego punktu B. Cali i zdrowi. Nie wiem, chyba, chyba dużo trzeba nagrywać takich filmów i sporo ludzi, którzy wrzucają do internetu jakieś takie okołodrogowe yy, filmy, albo jakieś związane z jazdą, albo w ogóle powinni yy, w ten sposób, nie wiem, czy ja wyedukowałem tym filmem kogokolwiek, bo i tak każdy ma swoją rację i ma do tego prawo, ale to jest moja racja oczywiście, ta co tutaj mówię. Ale myślę, że statystycznie większość przyzna mi rację. To są, to są niebezpieczni, to są niebezpieczni ludzie generalnie. No i nie płacą podatków. Psują nam Warszawę, moją kochaną, piękną Warszawę. I zagrażają niebezpieczeństwu. Nie znam się jeszcze dobrze na tym nagrywaniu, ale jeżeli wam się ten film w jakikolwiek sposób podobał, to dajcie łapę w górę, zasubskrybujcie albo kanał, albo Instagrama, albo Facebooka, albo TikToka, na którym totalnie na razie, którego totalnie na razie nie ogarniam. Yy, nie wiem, podeślijcie komuś ten film, jak chcecie, jak nie chcecie, to nie róbcie tego. Ale będzie mi bardzo miło. Także do następnego. Trzymajcie się, elo.